Siemano moi drodzy, z tej strony Przemek z Rak Mental. Zacznijmy dzisiaj od pytania. Czy zastanawialiście się może, dlaczego tak ciężko i trudno przychodzi nam osiąganie sukcesu w życiu? Dlaczego tak ciężki jest rozwój i samorealizacja? Dlaczego zdobycie i osiągnięcie tego, co tak bardzo chcemy, bywa trudne, ciężkie i niewygodne? Jeśli odpowiedzi na te pytania nie są dla Ciebie oczywiste, to zapraszam do obejrzenia dzisiejszego materiału, w którym omówimy sobie 3 najczęstsze powody, dlaczego ludzie nie osiągają to, na czym im tak bardzo zależy. Także zapraszam do dzisiejszego materiału. Do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirował mnie fragment w książce, który wyczytałem. Książka, którą obecnie czytam, jest to Mistrzostwo umysłu Mateusza Breli, a fragment, do którego ten autor się odnosi, dotyczy koncepcji Phila Stutza, doktora Phila Stutza. Jest to amerykański doktor, psychiatra, psycholog, psychoterapeuta, a jego koncepcja dotyczy trzech nieuchronnych. Trzech nieuchronnych, które są w życiu każdego z nas, które niejednokrotnie mogą powstrzymywać nas przed realizowaniem swoich marzeń, ambicji, osiąganiem sukcesu, przed osiąganiem tego, na czym nam zależy, tego, co tak bardzo chcemy. No i czym są te trzy nieuchronne? Trzy nieuchronne według Stutza to ból, zarówno ten fizyczny i psychiczny, niepewność oraz ciągła praca. I rozłóżmy sobie na czynniki pierwsze te trzy rzeczy. Ból, rozumiany jako ból fizyczny i psychiczny. Niejednokrotnie to, co chcemy osiągnąć, będzie się wiązało z wyjściem ze swojej strefy komfortu, ze zrobieniem czegoś, co jest dla nas niewygodne, niekomfortowe. Odczuwamy jakiś ból, jakiś wewnętrzny dysonans. Są sytuacje, w których trzeba będzie z kimś porozmawiać. Nie wszystkie rozmowy w życiu są komfortowe. Niejednokrotnie będziemy w sytuacji jakiegoś konfliktu, który trzeba będzie wyjaśnić. No wiele osób zamyka się, zostaje w tym swoim komforcie, w tym, co znają, w tym, co rozumieją, w tym, co czują się dobrze. No ale rozwój, rozwijanie się, osiąganie tego, na czym nam zależy, polega na pokonywaniu wewnętrznych słabości, zewnętrznych przeszkód. Kulturyści mają takie powiedzenie: no pain, no gain. Bez bólu, bez wysiłku nie ma rezultatów.
Rośnięcie, rozwijanie się wiąże się z tym, że będziemy czuć jakiś dyskomfort. Mięśnie rosną tylko wtedy, kiedy są uszkodzone podczas treningu siłowego i w trakcie regeneracji uszkodzone włókna nadbudowują się, regenerują, nadbudowują się silniejsze. Tak samo my w obliczu trudnych sytuacji, wyzwań, jakiegoś bólu, jeśli go pokonamy. Oczywiście jesteśmy jacyś poturbowani, czy coś się z nami dzieje, ale właśnie dzięki trudnym sytuacjom, pokonywaniu przeszkód, pokonywaniu bólu, te sytuacje nas budują, robimy się silniejsi i jesteśmy w stanie stawiać czoła większym, trudniejszym wyzwaniom i osiągać to, na czym nam zależy. Posiadanie sprawnej, wysportowanej sylwetki, zdrowego ciała wiąże się z trudem, z bólem, że trzeba będzie w miarę regularnie trenować, uprawiać jakąś aktywność fizyczną, trzymać odpowiednią podaż kaloryczną albo chociaż świadomie się odżywiać, wiedzieć to, co spożywamy. Niejednokrotnie trzeba będzie zrezygnować z tego, co tak bardzo nam smakuje, zrezygnować z jakichś z imprez, alkoholu. No to dla niektórych jest ten ból, to cierpienie, które trzeba ponieść. Ale moim zdaniem jest to cena, którą czasami trzeba zapłacić, żeby osiągnąć to, na czym nam tak naprawdę zależy. Więc ból jest nieunikniony na drodze rozwoju, na drodze osiągania tego, na czym nam zależy. Drugą nieuniknioną, z którą też zgadzam się z doktorem Stutzem, jest niepewność. Jak wiele z nas, wiele osób chce coś zrobić, rozwinąć biznes, zacząć jakąś działalność, robić cokolwiek. Ale jak często blokuje nas to, czego nie wiemy, niepewność, ale co będzie, jeśli mi nie wyjdzie? Co będzie, jeśli się będą ze mnie śmiać? A co jeśli to będzie trudne, jeśli wydarzy się coś, czego nie wiem? Przeraża nas ogrom tego, co może się wydarzyć, niepewność tego, co może się wydarzyć, jak sobie poradzimy, przeraża nas. Przeraża nas to, że nie wiemy, co nas czeka. Boimy się tego. Boimy się nieznanego. Boimy się tego, czego nie rozumiemy, czego nie znamy, z czym nie mieliśmy wcześniej kontaktu. Ale osoby, które prowadzą biznes, które doszły do czegoś, jak zaczynały, też nie wiedziały, nie znały, nie miały planu, że jak zacznę robić to, no to za rok, za dwa, za 10 będę milionerem. One też Zaczynały coś, na etapie swojego działania po prostu dostosowywały się do panującej sytuacji. Chcesz założyć działalność, ale boisz się, nie wiadomo, co będzie się działo na rynku. Były sytuacje, gdzie wybuchła wojna na Ukrainie, była pandemia. To są rzeczy, na których nie jesteśmy przygotowani, które nie wiemy, że się wydadzą, ale siedzenie na kanapie i obawianie się tego, co może się wydarzyć, i blokowanie się przed tym, co może się wydarzyć, nigdy nikogo do niczego wielkiego nie doprowadziło. Więc z niepewnością jest tak, że najlepiej jest to po prostu zaakceptować, być świadomym tego, że nie wszystko wiemy, to nie jest możliwe, żeby wszystko wiedzieć, znać wszystkie odpowiedzi, mieć odpowiedzi na wszystkie pytania, które nas nurtują. Tego nie będziemy mieć na początku swojej drogi, jak coś zaczynamy. Jak jedziesz samochodem nocą, chcesz się przedostać z punktu A do punktu B, odległego o 200 km, no to nie widzisz całej drogi, widzisz tylko jakiś odcinek, który jest przed sobą, jedziesz, poruszasz się, dostosowujesz swój styl jazdy, swoją prędkość do tego, co się aktualnie dzieje na drodze, którą się poruszasz. Tak samo w życiu, w innych sytuacjach tak to wygląda. Ruszasz, zaczynasz z tym, co masz, z tym, czego nie masz i swoje działania dostosowujesz do tego, co się będzie działo. I tak, trzeba wyrobić sobie trochę skuteczności, trzeba mieć jakieś małe zwycięstwa w różnych sytuacjach, żeby mieć zaufanie do siebie, że bez względu na to, co się wydarzy, ja sobie poradzę. Na tym polega właśnie własna skuteczność. I trzecim, ostatnim punktem według doktora Stutza jest ciągła praca. Zdarzyło mi się nieraz, jak ktoś do mnie mówił, że a po co ty tyle trenujesz, przecież dobrze wyglądasz, jest fajnie, super, a czemu sobie odmawiasz tego, tamtego? Chodzi o to, że wiele osób nie rozumie, że to nie jest tak, że zrobimy coś raz i jesteśmy zrobieni do końca życia. Dobrze wyglądam, dobrze się czuję. To wynika z tego, że robię pewne rzeczy. Gdybym przestał je robić na dłuższy okres czasu, miesiąc, dwa, pół roku, no to wszystko poszłoby, zmarnowałoby się, zmarnowałaby się praca, którą wcześniej zrobiłem. Dlatego tak dobrze wyglądam, dobrze się czuję, bo wkładam w to codzienny trud, wysiłek i jestem tego świadom, że trzeba robić to ciągle. Nazwa zespołu The Rolling Stones, kiedyś nie wiedziałem, teraz już wiem, wzięła się od tego, że The Rolling Stones, The Rolling Stone to jest toczący się kamień, a toczący się kamień nie porasta mchem. I to jest metafora właśnie życia.
Robienie ciągłe powoduje, że nie rdzewiejemy, nie opadamy kurzem. Trzeba ciągle robić coś, trzeba ciągle wkładać w coś pracę, bo jak siadamy, przestajemy coś robić, to rdzewiejemy, zaczyna nas boleć i złe rzeczy zaczynają się dziać. My ludzie jesteśmy tak jak drzewo. Drzewo żyje, dopóki się rozwija. Jak w momencie, kiedy drzewo przestaje się rozwijać, zaczyna obumierać. Tak samo my, jeśli przestaniemy się w życiu rozwijać, to zaczniemy powoli umierać. Mnie czasami zastanawiało za dzieciaka, dlaczego moja babcia, będąca na emeryturze, jeszcze chodzi na ogród, coś robi, zajmuje się czymś. Mówię, babciu, po co coś robisz? Przecież możesz sobie usiąść, odpocząć, poglądać telewizję, obejrzeć sobie dziennik, cokolwiek. Nie zdawałem sobie wtedy z tego sprawy. Teraz już wiem, że właśnie trzeba w życiu ciągle coś robić, być w ciągłym ruchu po to, żeby nie rdzewieć, żeby nie zacząć powoli umierać, obumierać. Potrzebujemy czuć się ważni, potrzebni, bo jak tego nie czujemy, no to życie zaczyna się powoli kończyć. Więc miej tego świadomość, że to, co chcesz osiągnąć, wiąże się z potrzebą ciągłej, czasami ciężkiej, mądrej pracy. Jak zaczniesz osiadać na laurach, no to to, co osiągnąłeś, co sobie wypracowałeś, może szybko pójść w zmarnowanie i cała praca pójdzie na marne. Więc to są trzy nieuchronne, trzy częste powody, dla których wiele osób nie osiąga to, na czym im tak bardzo zależy, co tak bardzo chcieliby osiągnąć, bo boimy się bólu, trudu, wysiłku, jaki jest z tym związany. Nie wiemy, co nas czeka, spotka i to nie jest możliwe wiedzenie tego wszystkiego. No i boimy się, że będziemy musieli nieustannie pracować nad sobą, nad rozwijaniem się, nad rozwijaniem swojego biznesu, nad ciężką pracą. No ale jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz zapłacić cenę albo chociaż być świadomym tej ceny, która się z tym wiąże. Więc daj znać w komentarzach, co o tym myślisz na temat trzech nieuchronnych, jak ty radzisz sobie z wyzwaniami, z trudami codziennego życia. Podziel się w komentarzu, jestem bardzo ciekaw Twojej opinii. A jeśli podobał Ci się ten materiał, to daj lajka, zasubskrybuj kanał. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!